Uszanowanko, dzień dobry, cześć! Witam Was, widzowie, ponownie na moim kanale. Dzisiaj mamy nie lada gratkę. Mam dla Was coś specjalnego, ponieważ to będzie pierwszy unboxing w historii tego kanału. Pierwszy, bo nikt wcześniej nie wysłał mi żadnego produktu do rozpakowania. Ale tak się składa, że firma A83 postanowiła wysłać mi bardzo ciekawy produkt, w związku z czym chciałbym się dzisiaj z Wami podzielić rozpakowywaniem tego, co tutaj dostałem. Dostałem liścik, w którym uzasadniają, dlaczego właśnie na mnie padło, więc pozwólcie, że Wam przeczytam to, co napisali. Szanowny Panie Aksie, w imieniu zespołu A83 mamy przyjemność i zaszczyt przekazać Panu pierwszy egzemplarz specjalny zestawu Agile Out of the Box. To kompleksowe narzędzie wspierające zwinność w organizacjach zaprojektowane zostało z myślą o liderach zmian i praktykach nowoczesnych metod pracy. Pana wieloletnie doświadczenie w obszarze kultury organizacyjnej i transformacji Agile czyni Pana naturalnym adresatem tej przesyłki. To kto jak nie ja, szanowni Państwo. Liczymy, że zawartość zestawu okaże się nie tylko inspirująca, ale i gotowa do wdrożenia w środowiskach zespołowych niezależnie od stopnia dojrzałości organizacyjnej. Z wyrazami szacunku zespół A83, podpisane Jan Agile'owicz. No i słuchajcie, przyszła taka paczuszka i za chwilę wspólnie zajrzymy do środka. Bardzo jestem ciekaw, co się tam znajduje. Pozwólcie, że odstawię kubeczek. No to jedziemy. Sprawdźmy, co jest w środku. Na samej górze znajduje się zawartość zestawu. No i pięknie, bo dzięki temu będę wiedział, co znajduje się w środku, a dzięki temu i Wy będziecie to ulala, i Wy będziecie to wiedzieli. No więc słuchajcie, zacznijmy od pierwszej pozycji. ARSe, ARS, Agile Role Selection Essentials. Moduł kart do szybkiego definiowania ról i odpowiedzialności w zwinnych zespołach. No i jest, słuchajcie, przede mną talia kart i na tych kartach faktycznie znajdują się bardzo ciekawe stanowiska. Master Integration Cycle Evangelist, Advanced Product Backlog Specialist. Zobaczmy, co dalej. Global Sprint Planning Master. <laughs> No dobre te karty. Junior Product Backlog Master. Kolejny Product Backlog Master. <laughs> Head Team Dynamic Evangelist. Advanced Jira Workflow Champion. Słuchajcie, każdy znajdzie tu coś dla siebie, mam takie wrażenie. Myślę, że trzeba będzie nagrać jakiś materiał, w jaki sposób skutecznie można wykorzystać Agile Role Selection Essentials. A83, dobra robota. Co tam się znajduje w tym zestawie? Instrukcja wdrożeniowa Agile. Kompletny przewodnik obrazkowy wspierający szybki rollout transformacji Agile. No to brzmi ciekawie.
Zgadza się. Właśnie tak, proszę Państwa, najłatwiej to zrobić. Prosta instrukcja, 6, w zasadzie 5 obrazków, po co się rozpędzać aż do 6, w jaki sposób wdrażać, z jakich etapów powinna składać się transformacja Agile. No to jest super uzupełnienie do Agile Role Selection Essentials, bo zarówno przy każdej transformacji nie tylko problemem są role, jak my się powinniśmy teraz nazywać, kim ja teraz jestem, ale też jasna, krótka instrukcja, która mówi, jak się za to wszystko zabrać i właśnie trzymam ją w rękach. Powtórzę się, A83, dobra robota. Jedźmy dalej. Safety Instructions, zalaminowana karta zasad bezpieczeństwa operacyjnego w zwinnych środowiskach. No słuchajcie, każde biuro powinno mieć swoją zalaminowaną instrukcję BHP. No, jest po angielsku, więc pozwólcie, że będę w locie ją tłumaczył. Aby zachować perfekcyjną iluzję zwinności, strictly stosuj się do tych safety protocols. Przemianuj wszystkie role do agile brzmiących tytułów natychmiast. No, możemy zrobić to natychmiast. Ustaw Fixed Velocity dla wszystkich zespołów, żeby upewnić się, że masz perfekcyjną przewidywalność. Nigdy nie pozwól drużynie samoorganizować, zespołowi, nie drużynie, samoorganizować się bez wcześniejszego zatwierdzenia tego przez management. Trzymaj się z dala od sceptycznie nastawionych pracowników, którzy mogą zadawać zbyt dużo pytań. Przemianuj wszystkie swoje poprzednie porażki na learning experiences. Upewnij się, że retrospektywy generują mnóstwo action items, tak żeby nikt się z nich nie wywiązywał. Jeśli transformacja podupada, zabukuj więcej PI planningów. I w przypadku zwinnego wypalenia zrzuć winę na opór przed zmianą. Doskonałe, ja już nawet wiem, gdzie to będzie wisieć. Słuchajcie, widzowie, to jest coś niesamowitego. Pakiet certyfikacyjny. 5 dokumentów w wersji in blanco. Czyli możemy założyć już, że one już są moje, prawda? O proszę, tak się składa, że pierwszy z tych certyfikatów mam już na koncie, bo to certyfikat Professional Certified Sticky Notes Master. No i słuchajcie, ja już go mam. PCSNM już zaliczony, ale zobaczmy, co jest dalej. Facilitator of Agile Rituals and Time Boxes. Jest to jakiś skrót, on się nazywa FART. Jakby ten certyfikat potwierdza, że osoba tu podpisana osiągnęła tytuł mistrza lub mistrzyni z fartem. Gratulacje. Kolejny certyfikat. Business Agility Leadership Legacy Specialist. W skrócie BALLS, chyba Balls. Master of Ridiculous Organizational Norms. I tutaj certyfikat zwija się do skrótu Moron. I słuchajcie, ostatni Maestro of Endless Scheduled Sprints, czyli MES. Można osiągnąć tytuł mistrza lub mistrzyni. Przyznam, bardzo przydatny zestaw certyfikatów. No są to rzeczy, które się przydają. Warto uzupełniać swój profil LinkedInowy nowymi certyfikatami. Już mogę podbić swoją wartość o 4 kolejne certyfikaty potwierdzające nowe umiejętności. Jedziemy dalej. RetroVigor Max, suplement diety. Preparat wspierający efektywność retrospektyw do zastosowania w celu podniesienia zaangażowania. No słuchajcie, RetroVigor Max tchnij życie w Twoje retrospektywy, ponieważ Twój zespół zasługuje na więcej. Coś czuję, że będę łykał. Pieczątka Zwinniutko to kolejny artefakt, który wyłania się z tegoż Agile'a prosto z pudełka. Narzędzie do formalizacji decyzji w zwinnych procesach zespołowych zgodnie z podejściem zwinności korporacyjnej. No słuchajcie, no to jest majstersztyk. Bo przychodzi ktoś i mówi: panie Aksie, chcielibyśmy dłuższy sprint, bo nie zdążyliśmy ze wszystkimi wymaganiami i chcielibyśmy przedłużyć go. I pan Aks mówi: słuchajcie, potrzebuję tego na piśmie. Przychodzi takie pismo, ja robię cyk, zwinniutko, zatwierdzone. Można przedłużać. Coś czuję, że to będzie bardzo mocno w ruchu. No dobra, i słuchajcie, chyba ostatnia rzecz, która się znajduje w tym pudełku. Koszulka Zwinniutko, oficjalny element stroju roboczego w środowiskach transformacyjnych. No i mnie się to podoba. Słuchajcie. Jakże mogłoby się to nie podobać? No słuchajcie, tyle wygrać. Firmo A83, dziękuję za ten pakiet, bo to jest naprawdę kawał dobrej roboty. Czuję, że zwinne rozwiązania pudełkowe to jest to, czego w tej chwili branża agile'owa potrzebuje. Takich rozwiązań pudełkowych. No super robota. To był pierwszy unboxing w historii tego kanału. Tak jak wspomniałem, pierwszy, bo nikt z Was nie przysłał mi produktów do recenzowania. Ale chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim, którzy wpłacają wirtualne kawki, bo dzięki nim na tym kanale może pojawiać się tak dużo jakże potrzebnego kontentu. Uszanowanko, trzymajcie się zwinniutko.